No bo mamy siatki płac. To był dość kontrowersyjny temat w ostatnim czasie. Jakbyś mógł wytłumaczyć, o co chodzi właśnie w tych siatkach płac i w tym podziale na te poszczególne grupy, bo ten podział na te poszczególne grupy budził wiele głosów sprzeciwu w waszym środowisku również.
Tak, siatka płac to jest bardzo skomplikowany temat dla osób, które go nie znają, dlatego że między innymi mój zawód został podzielony na takie trzy grupy w zależności od wykształcenia, co w mojej skromnej opinii było błędem, było trochę zbyt przyspieszone w odpowiedzi na potrzeby polityczne w tamtym momencie, ponieważ nie opublikowano zakresów obowiązków, które powinny być zarezerwowane właśnie odpowiednio do danej grupy. Mamy grupę, którą zajmują pielęgniarki, pielęgniarze po studium medycznym, po liceum medycznym, czyli tych osób idących kiedyś starszą ścieżką kształcenia i także po studiach licencjackich, czyli pierwszego stopnia.
Co jest teraz już niemożliwe, tak? To jest teraz już niemożliwe zupełnie.
Tak, w tym momencie, żeby zostać pielęgniarką, pielęgniarzem, czy też położną, położnym, bo położnych kilku też na świecie istnieje w Polsce, trzeba skończyć studia licencjackie co najmniej, plus później jest możliwość pójścia na studia magisterskie i właśnie specjalizacja, o której wspomnieliśmy. Po tej grupie tak zwanej najniższej, natomiast także bardzo ważnej, bo tak jak mówię, uważam, że siatka płac jest troszeczkę błędnie zbudowana i w pewien sposób deprecjonuje doświadczenie chociażby, ale o tym za chwilkę. Później mamy osoby po studiach magisterskich albo osoby po licencjacie, studium liceum medycznym ze specjalizacją i ta najwyższa grupa powiedzmy, czyli właśnie osoby ze studiami magisterskimi i specjalizacją jako osoby, które teoretycznie powinny osiągać takie mistrzostwo w swojej dziedzinie. Uważam, że ta siatka płac została wprowadzona za szybko i nie w oparciu o to, co się realnie wykonuje, czy w oddziale, czy w podstawowej opiece zdrowotnej, czy gdziekolwiek indziej, tylko na zasadzie, mówiąc brzydko, papierka niestety. I to jest ogromny problem, bo nie premiuje się tego, żeby wykonywać pewne profesjonalne działania, nie premiuje się tego, żeby wychodzić do przodu ze swoimi kompetencjami, umiejętnościami i wiedzą.